Już kilka kropli całkowicie odmieni Twój dom. Różnicę zauważysz od razu. To genialny sposób, który przypadkiem odkryła moja sąsiadka. Zacznij od przygotowania wysokiego naczynia. Dodaj dwie łyżki sosu sriracha. Jego intensywny aromat i naturalne związki mają właściwości, które świetnie sprawdzą się w tym triku. Następnie dodaj dwie łyżki octu. Ocet skutecznie usuwa bakterie oraz neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Kolejny składnik to płyn do mycia naczyń. Dodaj pięć łyżek płynu. Te proporcje są bardzo ważne. Płyn do naczyń działa jak emulgator. Wszystkie składniki dobrze wymieszaj, aż uzyskasz jednolitą miksturę. Przelej płyn do butelki z atomizerem. Dodaj również kilka goździków w całości. Mają silny, korzenny zapach. Wykazują właściwości odstraszające i antyseptyczne. Teraz czas na działanie. Spryskaj blaty kuchenne, parapety, stół czy inne miejsca. To proste połączenie tworzy niezwykle skuteczny spray na robactwo w domu. Jego zapach jest dla owadów nie do zniesienia. Tylko kilka składników, które odmienią Twój dom i zapewnią spokój na długi czas. Wsyp łyżkę soli do toalety. Rezultat jest niesamowity. To prosty i tani sposób na środek, który przyda Ci się w łazience. Przygotuj szklankę lub dzbanek. Wsyp do niego dwie łyżki soli, następnie dodaj trzy łyżki sody oczyszczonej, po czym weź cytrynę. Za pomocą wykałaczki zrób dziurkę w środku cytryny. Wyciśnij z niej sok. Zrób to od razu do dzbanka, w którym jest mieszanka. Połączenie tych składników ma szerokie zastosowanie, również w łazience. Wlej także niecałą szklankę wody, starannie wszystko ze sobą wymieszaj. Następnie za pomocą lejka przelej miksturę do butelki z dyfuzorem. Taki gotowy płyn to idealny zamiennik środków chemicznych. Spryskaj nim toaletę, zwłaszcza tam, gdzie zbiera się kamień. Pozostaw na kilka minut, po czym użyj szczotki do toalety lub zmywaka, aby wyszorować muszlę tak jak zwykle. Zobaczysz, że plamy łatwo się usuwają, pozostawiając muszlę klozetową czystą i wolną od plam. Wyciśnij pastę do zębów do butelki. Efekty cię zaskoczą. W kilka minut stworzysz płyn, który rozwiąże twój problem. Na początek weź plastikową lub szklaną butelkę. Wyciśnij do niej około dwie łyżki dowolnej pasty do zębów. Następnie wlej około pięćdziesiąt mililitrów octu. Ocet rozpuszcza osady, tłuste plamy i usuwa bakterie, a przy okazji zapobiega wilgoci. Na koniec wlej ciepłą wodę, która ułatwi rozpuszczenie pasty i pozwoli uzyskać jednolitą mieszankę. Zakręć butelkę i całość dokładnie wymieszaj. Twój spray jest gotowy. Spryskaj nim szyby, lustra lub inne powierzchnie. Następnie przetrzyj powierzchnię ściereczką z mikrofibry.
Spray świetnie sprawdzi się również w samochodzie, szczególnie na wewnętrznych szybach, które często parują. Dzięki tej mieszance usuniesz nie tylko smugi, ale także ograniczysz problem zaparowanych szyb. Oto skuteczny i naturalny sposób na czyszczenie szyb, który doskonale sprawdzi się w łazience, na oknach w miejscach o dużej wilgotności, a nawet na wewnętrznych szybach samochodu. To proste połączenie działa cuda i pomoże Ci pozbyć się smug, osadów oraz problemów związanych z wilgocią. Polej trzy świeczki płynem do płukania. Większość ludzi nie zna tego triku. Pokażę Ci, jak produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. Potrzebujesz białych świeczek. Mogą być nawet te, które kiedyś się złamały. Dzięki temu wykorzystasz je na coś wartościowego. Weź patelnię i wrzuć na nią świeczki. Podgrzewaj patelnię, aż świeczki się rozpuszczą. Kiedy to nastąpi, to za pomocą szczypiec wyciągnij knoty z rozpuszczonych świeczek. Weź mały szklany pojemnik. Wlej do niego rozpuszczony wosk, po czym dodaj płyn do płukania. Wsyp także kilka sztuk goździków. Goździki posiadają właściwości aromatyczne. Stosowane są właśnie w aromaterapii do odprężenia i poprawy nastroju. Do tych składników w pojemniku na sam koniec dodaj knot. Przytrzymaj go za pomocą długiej wykałaczki, żeby nie wpadł do środka. Kiedy wosk zastygnie, wyciągnij wykałaczkę. Na końcu podpal świeczkę i gotowe. Włóż ją w miejscu, gdzie często przebywasz. Ta naturalna świeczka sprawi, że w twoim domu będzie unosił się piękny zapach. Sprawi także, że pozbędziesz się niechcianych insektów. Buzująca piana zrobi całą pracę za ciebie. Ten trik pozwoli wyczyścić nawet mocno brudną toaletę dosłownie bez szorowania. Weź miseczkę i wsyp sześć łyżek sody oczyszczonej. Ma ona właściwości dezynfekujące i silnie czyszczące. Następnie dodaj sześć łyżek kwasku cytrynowego. Całą zawartość miseczki wsyp do toalety. Dodaj kilka kropel płynu do mycia naczyń. Następnie wlej do toalety półtora litra octu. Świetnie eliminuje on bakterie, zarazki i pleśń. Poradzi sobie nawet z bardzo starymi osadami z kamienia, który często zbiera się pod kołnierzem muszli klozetowej. Całość wymieszaj. Mieszanka natychmiast zacznie reagować i się pienić. To właśnie to połączenie składników działa jak niewidzialna szczotka. Następnie należy zostawić ją na kilkanaście minut. Aktywna piana rozpuści osad z wody oraz dezynfekuje wnętrze toalety. Piękny zapach czystości już po paru minutach będzie unosić się w całej łazience, a twoja toaleta jeszcze nie była tak czysta. Za pomocą szczotki do toalety możesz dokładnie wyczyścić wnętrze samochodu. Brzmi dziwnie, ale naprawdę działa. Gdy jadę na myjnię, zabieram ją ze sobą. Trzeba ją tylko odpowiednio do tego triku przerobić. Weź czystą szczotkę do toalety. Za pomocą piłki skróć jej rączkę.
Powinna mieć około dziesięć centymetrów długości. Tak obciętą szczotkę przymocuj do wkrętarki. Jej uchwyt ze spokojem powinien zmieścić się do otworu. Tak przygotowany sprzęt weź do samochodu. Wystarczy włączyć i przełożyć do brudnych i zakurzonych dywaników. Dzięki dużej mocy wypchnie z nich brud. Zrobi to o wiele lepiej niż odkurzacze. Dosłownie widać, jak kurz odbija się od wykładziny. Wystarczy parę razy przejechać szczotką pod kątem. Tak wydobyty na zewnątrz kurz łatwo się czyści. Ponadto szczotka oczyści również szczeliny pod i obok siedzeń. Usunie z nich nawet duże kamyczki i śmieci. Wykonanie tej szczotki kosztowało mnie trzy złote, a wykładzina w moim aucie już dawno nie była tak czysta. Nie wyrzucaj pustego opakowania po kostce do toalety. Dzięki temu trikowi wiele zaoszczędzisz. Na początek weź kostkę mydła i zetrzyj ją na tarce o drobnych oczkach, aby uzyskać wiórki. Wybierz mydło o dowolnym kolorze i zapachu. Przełóż wiórki mydła na patelnię i dodaj ulubiony płyn do mycia podłóg. Mieszaj całość na małym ogniu, aż mydło się rozpuści i połączy z płynem. Powstanie gładka, lepka masa. Gotową masę włóż do szklanego naczynia wyłożonego papierem do pieczenia i dokładnie wygładź powierzchnię. Zamknij naczynie i włóż je do zamrażarki na kilka godzin, aby masa stwardniała i nabrała odpowiedniej konsystencji. Po wyjęciu z zamrażarki ostrożnie odetnij kawałek masy w wielkości, która zmieści się w pustej obudowie po kostce do toalety. Włóż przygotowany kawałek do pustego opakowania po kostce i zamknij. Umieść gotową kostkę w toalecie. Dzięki płynowi do mycia podłóg w łazience unosi się przyjemny zapach, a mydło pomaga usuwać zabrudzenia. W ten prosty i tani sposób stworzysz domową kostkę do toalety, która odświeża i czyści muszle równie dobrze jak gotowe produkty ze sklepu.